Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Widzimy się po spotkaniu Fortuna pierwszej ligi, Sandecja Nowy Sącz, Ruch Chorzów. Chorzów wygrywa na wyjazdowym spotkaniu w Niepołomicach. 1-0 to jest wynik, którym kończy się to spotkanie. Zanim jednak szybko o tym meczu, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, a także nie zapomnijcie o kciukach w górze pod filmem. Jedną jedyną bramkę oglądaliśmy w tym spotkaniu, to jest strzał Szczepana po dobitce, bo najpierw ze stałego fragmentu gry uderzał Maciej Sadlok, Putnocky broni, wypluwając piłkę przed siebie, no i właśnie napastnik chorzowskiego Ruchu wykazał się sprytem i trafił do siatki. Natomiast no nie był to na pewno mecz łatwy, wbrew pozorom i wbrew temu, jak wygląda tabela, bo po tym spotkaniu no, Sandecja niebywale utrudnia sobie życie, bowiem gospodarze tracą aż 8 punktów do bezpiecznej lokaty, no i wydaje się, że sprawa utrzymania w Fortuna pierwszej lidze jest iluzoryczna. Natomiast z perspektywy Ruchu wraca on na pozycję wicelidera, no bo przecież wczoraj Wisła Kraków wygrała swój mecz z Chojniczanką, a więc przez chwilę podopieczni Radosława Sobolewskiego znajdowali się na drugim miejscu. W tej chwili Ruch właśnie wraca na drugą lokatę i na ten moment znajduje się w tej strefie, która gwarantuje bezpośredni awans do Ekstraklasy. To był taki mecz łatwy, natomiast na pewno z kategorii, w którym nie można się potknąć, bowiem często takie właśnie mecze gdzieś tam z drużynami, które nie są faworytem, są postrzegane jako pułapki. Ruch starał się narzucić od początku swoje warunki gry, no ale wiadomo też, jak gra się w Niepołomicach, to boisko, czy właściwie taka, powiedziałbym, sprawy właśnie związane z murawą, no są trudne. Sandecja też grała bardzo ostro, dużo fauli, dużo takiej gry bezkompromisowej, kilkukrotnie oberwał między innymi Kobusiński czy Foszmańczyk, no piłkarze, którzy mieli problemy z taką grą w kontakcie Sandecji. Natomiast gdzieś tam te akcje mogły się podobać. Mam przede wszystkim w głowie takie szybkie akcje flanką, gdzie Wójtowicz czy wspomniany Kobusiński wyglądali całkiem nieźle, napędzali tą drużynę, no i gdzieś tam podopieczni Jarosława Skrobacza właśnie w tym elemencie próbowali ukąsić rywala. Sandecja w drugiej części meczu mogła się podobać. Mam wrażenie, że był krótki fragment gospodarzy, w którym mogli ukąsić, no i cały czas pamiętając o tym, że wynik 0-1, no to jest właściwie cały czas sprawa otwarta. Imponował w drużynie Sandecji w mojej opinii Nawotka, piłkarz, który grał na skrzydle i często się urywał, stwarzając przewagę. W samej końcówce meczu, to jest właściwie czas doliczony, w polu karnym Ruchu zaimponował Putnocky, a więc bramkarz Sandecji, który się podłączał i uczestniczył w stałych fragmentach, no po to, żeby zrobić przewagę, no bo już okoliczności były takie, że Sandecja rozpaczliwie szukała punktu. Rzućmy okiem na tabelę, tak to wygląda po tym spotkaniu. Ruch Chorzów, tak jak wspomniałem, wrócił na pozycję wicelidera. 3 punkty tracą podopieczni Jarosława Skrobacza do ŁKS-u, natomiast Sandecja no, znajduje się w bardzo trudnej sytuacji, bowiem 8 punktów straty to jest właśnie ta Strata do bezpiecznej lokaty, więc wszystko wskazuje na to, że za rok kibice Sandecji będą musieli chodzić na drugą ligę. No nie powiedziałbym, że to był mecz bardzo jednostronny, natomiast no widać było, że to Ruch dominuje i gdzieś tam bliżej jest na pewno do wyniku 0-2 niż 1-1. Dzięki, szybkie spojrzenie na spotkanie w Niepołomicach. Sandecja 0, Ruch 1. Zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, a także nie zapomnijcie o kciuka w górze pod filmem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.